Siema, specjalnie dla Was umyję dzisiaj czajnik. A, taki usyfiony. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kurwa, no tym to się usram tej, no. Druciak by się przydał. Kurwa, nie ma druciaka. No jest. Mamy. Kurwa, czyściliśmy cifem. To zaraz spróbujemy czegoś innego. Zrobimy teraz specjalny roztwór kwasku cytrynowego wody. Będziemy zamaczać. Idzie zajebiście. No tylko tutaj zostało. Kurwa. Super. Ale się świeci. Pięknie.
No. Proszę, jaki czyściutki teraz. Zajebiście. Czyściutki, kurwa. No. No. I gotuję sobie w nim wodę teraz. Zajebiście. No, specjalnie dla was. Czysty czajnik. Ho, ho, ho. Ho, ho.